Tak wiele Polaków pomogło Żydom, zresztą mamy to na to dokumenty.
Niedawno żydowska organizacja Anti-Defamation League opublikowała badania, z których wynika, iż Polacy są najbardziej antysemickim narodem na świecie. Według nich blisko co drugi z nas jest niechętny w stosunku do Żydów. Badania wzbudziły dużo kontrowersji, głównie ze względu na metodologię ich przeprowadzenia, a także na fakt, iż według raportu Unii Europejskiej z dwa tysiące osiemnastego roku Polska była na szarym końcu, jeśli chodzi o antysemickie incydenty. W związku z tym postanowiłem zapytać przechodniów, czy czują się antysemitami. Jeśli doceniasz moją pracę, zostaw łapkę w górę, a także subskrybuj, aby być na bieżąco. Zapraszam do oglądania. Czy czuje się Pani antysemitką?
Nie, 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 nie. Dzień dobry, nie, nie czuję się.
Nie, nie.
Czy czuje się Pani antysemitką?
Nie.
Nie. Nie.
Ja na przykład nie jestem. Bo mnie to wszystko jedno, czy jaki człowiek jest, a czy biały, czarny, czy zielony, to jednakowo ma prawo do życia.
Czy czuje się Pani może antysemitką?
Nie, nie.
Nie. Ci ludzie mi w ogóle nie przeszkadzają.
Czy czuje się Pani antysemitką może?
Nie, nie, nie.
Raczej nie. Nie mam takich y, żadnych przekonań takich, które by tam powiedzmy wskazywały, ani żebym miał jakieś złe doświadczenia powiedzmy z, z innymi narodowościami, ani z Żydami, ani...
Czy czuje się Pani może antysemitką?
Nie.
Nie, nie.
Ostatnie badania żydowskiej organizacji pokazały, że Polacy to jeden z najbardziej antysemickich narodów na świecie. Czy Pani zgadza się z tymi badaniami?
Wie pan, trudno mi powiedzieć, bo no nie wiem, nie znam się na tym, ale jak osobiście to nie jestem. Nie, nie, nie. Ale czy rzeczywiście? Trudno. Nie wiem naprawdę, jakie to badania były, ile jest za, ile przeciw, nie wiem.
Myślę, że nie. Myślę, że jesteśmy tolerancyjnym narodem. Zdarzają się oczywiście jakieś grupy ludzi, ale jako naród myślę, że jesteśmy bardzo tolerancyjni.
Według ostatnich badań żydowskiej organizacji Polacy to jeden z najbardziej antysemickich narodów na świecie. Czy pani zgadza się z tym stwierdzeniem?
No raczej nie. Nie. Nie, mi się wydaje, że nie.
Raczej nie.
Nie wiem, no każdy, każdy ma swój pogląd. Jeden, jeden lubi takich, lubi takich.
Antysemickim? No jeżeli pomagali Żydom w ratowaniu życia ich, to ja uważam, że...
Według ostatnich badań Polacy to jeden z najbardziej antysemickich narodów na świecie. Czy pani zgadza się z tym stwierdzeniem?
Nie zgadzam. Nie zgadzam.
Nie widać tak, człowiek nie zauważa tutaj, żeby powiedzmy, czy nawet w towarzystwie, czy coś, żeby to jakieś tam jakieś nagonki na tę sprawę były.
Ostatnio żydowska organizacja opublikowała badania, z których wynika, że Polacy to najbardziej antysemicki naród na świecie. Czy pani zgadza się z takimi badaniami?
No raczej nie chyba.
Bo moje środowisko tu, gdzie ja znam osoby, to raczej nie.
Moim zdaniem to jest nieprawda. Polacy bardzo dużo Żydom podczas drugiej wojny światowej pomagali i to jest niesłuszne wręcz stwierdzenie, to co mówią.
Czemu służą takie badania, aby pokazywać Polaków jako czołowych antysemitów? Dodam jeszcze, że te badania wzbudziły wiele kontrowersji, między innymi z tego, że tam takie pytania były trochę zadawane sugestywne.
E, No wiadomo, no jakoś trzeba poprawić wizerunek.
No nie mam pojęcia, no, no, no badają no, rzeczywiście, jak, jaki ten naród polski jest, prawda? Czy większość jest za, czy przeciw? No, no, no nie, no nie wiem, no.
Wielu specjalistów odnośnie tego, tych badań twierdziło, że te pytania są takie jakby mm, może nie do końca odzwierciedlające prawdziwe intencje. Jedno z pytań brzmiało na przykład, czy Żydzi za dużo mówią o Holokauście? Czy pani zgadza się na przykład z takim twierdzeniem?
Nie zgadzam się, bo mój ojciec też siedział, wie pan, w więzieniu w Oświęcimiu. Także yy, dobrze, że mówią, no, dużo o tym Holokauście, bo mój ojciec też był więźniem. Także wie pan, no. Dobrze, że nagłaśniają, że mówią, że to, że no taka prawda jest, no. Że, że jak to rzeczywiście było. No, bo ja znam, wie pan, to z innej strony, ze strony ojca, który, mówię, siedział, był więźniem. Także no dobrze, że nagłaśniają, bo niektórzy to nie wierzą, jak to mówią. To były obozy polskie, nie? I, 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 i w telewizji jakby tego i, i prostują to tamto, to było w Polsce, ale nie obozy polskie, prawda? No, tylko to były niemieckie, no. Także no, no powiedzieć, jak to jest. Ale ja mówię, znam inną prawdę ze strony, mówię, słów ojca.
Czemu pani zdaniem mogą służyć takie badania, żeby pokazywać nas jako antysemitów czołowych?
Nie wiem, nie wiem.
Nie, jakaś tam nagonka widocznie trochę, trochę, żeby tam może i polityczne, może i raczej mi się wydaje, że w tym to kierunku idzie, bo to odgórnie coś tam sterowane jest i tak mi się wydaje.
Czemu pani zdaniem służą takie badania, żeby pokazywać Polaków jako czołowych antysemitów na świecie?
<laughs> Nie, nie wiem.
No, dziennikarze, niektórzy to się lubią tak, jak to mówią, babłać, opluwać.
Dlaczego pani zdaniem organizacje żydowskie podejmują takie właśnie działania?
Nie wiem, naprawdę, nie wiem dlaczego. Przecież tak wiele Polaków pomogło Żydom, zresztą mamy to na to dokumenty, e, filmy, świadectwa różne. Nie rozumiem dlaczego, w jakim to celu jest.
A co ty myślisz o badaniach organizacji Anti-Defamation League? Napisz w komentarzu. Jeśli doceniasz moją pracę, zostaw łapkę w górę, a także subskrybuj, aby być na bieżąco. Adam Wąsikowski, Sonda W.